Dzisiaj na kanale o technologii porównamy dwa najlepsze składaki dostępne na rynku, czyli Huawei Mate X3 oraz Samsung Galaxy Z Fold 4. I żebyśmy mieli jasność, jak wygląda sytuacja, z tego Samsunga Galaxy Z Fold 4 korzystałem kilka miesięcy temu, teraz ponownie go wypożyczyliśmy, żeby zrobić ten film. A teraz od kilku tygodni korzystam z Huawei Mate X3, bo korzystałem z niego przed premierą. I powiem Wam, że to są zupełnie inne sprzęty. W sensie filozofia, zamysł jest ten sam, ale wykonanie, to jak udało się je zrobić, jest zupełnie inne. I pewnie zdziwię tutaj wiele osób, jak powiem, że moim zdaniem lepiej tu wypada Huawei Mate X3. Zaraz ludzie będą mówić, sprzedałeś się, Huawei ci zapłacił. My oczywiście współpracujemy z Huawei'em przy różnych materiałach, ale powiem Wam, że powiedziałem Huawei'owi, że nie chcę robić filmów sponsorowanych o tym telefonie, bo jestem pewien, że wtedy będą brzmieć nieszczerze, a mi na tej szczerości jednak zależy. Że nikt mi nie uwierzy, że jak powiem, że ten telefon jest dobry i ktoś mi zapłaci. No, brzmiałoby to po prostu dziwnie, bo mówimy tutaj o telefonie kosztującym 10 tysięcy złotych bez złotówki.
Ile?
Czyli smartfonie znacznie droższym od Samsunga Galaxy Z Fold 4. No i tak jak powiedziałem, dostaliśmy propozycję zrobienia filmu sponsorowanego na temat tego telefonu, ale zdecydowaliśmy, że jednak nie, no bo mamy tutaj system HMS, a nie Google. Ten telefon jest bardzo drogi i mimo że to jest naprawdę dzieło sztuki, o czym za chwilę powiemy, no to po prostu byście nam nie uwierzyli, więc nie ma co się w coś takiego bawić. Nie mamy tutaj usług Google, nie mamy 5G. Wiem, że wy byście to odebrali źle, więc w filmy sponsorowane przy okazji tego modelu się absolutnie nie bawimy. Ale dobra, przechodzimy już do samego porównania. No i na początek przednie ekrany. Powiem Wam, że ten ekran przedni w Samsungu mi się mało podoba. On jest taki no niepraktyczny. On przypomina mi trochę smartfony Sony, bo tutaj mamy po prostu takie proporcje, że ten ekran jest bardzo długi, jest bardzo wąski i tak jest lepiej niż w Samsungu Galaxy Z Fold 3, bo z tego da się normalnie korzystać, ale po prostu w Huawei Mate X3 mamy tutaj ten ekran taki bardzo smartfonowy, bym powiedział, taki zwykły, więc korzystam z tego telefonu po prostu jak ze zwykłego smartfona. Te proporcje bardzo mi się podobają. Niby różnica nie jest duża, ale podejrzewam, że nawet na filmie widać, o co chodzi. Z tego Huawei Mate X3 korzysta mi się po prostu wygodniej. Tak samo jest, jeżeli chodzi o grubość, bo spójrzcie, jaka tu jest różnica grubości. Samsung Galaxy Z Fold 4 to są po prostu jakby nosić dwa telefony po prostu sklejone ze sobą.
A tutaj w przypadku Huawei'a Mate X3 mamy dwie cienkie warstwy i dzięki temu ten składany smartfon wygląda bardziej pod względem gabarytów jak po prostu zwykły telefon. Wiadomo, że taki bardzo duży telefon, ale jednak zwykły. Podejrzewam, że jak porównamy takiego Huawei'a Mate X3 z jakimś Vivo X90, no to te wymiary będą po prostu podobne i to na co dzień po prostu czuć. Różnice mamy także w zawiasie, no bo u Samsunga to wiadomo, klasycznie szpara musi być, Jezu, jak to źle zabrzmiało. A w przypadku Huawei'a ten ekran zamyka się na płasko, więc w Samsungu w tę szparę może nalecieć jakiś syfów, Jezu, co ja w ogóle mówię. Mogą jakieś paprochy się znaleźć czy coś, a w Huawei'u nie. Więc tak naprawdę Huawei jest pod tym względem lepiej wykonany. Tutaj ten zawias, bym powiedział, jest robiony trochę tak na pałę, a w Huawei'u mamy tak bardziej po prostu...
Szpara na pałę. Tak to tłumaczę.
<laughs> Dobra. A więc w przypadku Samsunga ten zawias jest robiony tak standardowo, na pałę trochę bym powiedział, a w przypadku Huawei'a to jest to, co znamy z innych telefonów Huawei, Oppo i tak dalej, że to ma przypominać właśnie taką kroplę wody bardziej, że to jest inaczej zagięte, no i to jest po prostu lepsze. Grubość zwłaszcza widać, kiedy spojrzymy w ten sposób na te telefony, kiedy spojrzymy na ich grzbiety, no bo ten Huawei jest tutaj po prostu znacznie, ale to znacznie cieńszy. Ta różnica jest kolosalna i powiem Wam szczerze, że z tego Samsunga Galaxy Z Fold 4 korzystało mi się miło, chociaż denerwował mnie fakt, że ten telefon jest po prostu gruby jak dwa smartfony, a w przypadku Huawei'a Mate X3 takich problemów po prostu nie ma. Ja tutaj mam po prostu zwykły, duży telefon, który dodatkowo mogę rozłożyć i to jest super. Pewnie teraz myślicie, o, taki cienki telefonik składany, to tutaj bateryjka to jest mała. A ja Wam powiem, a takiego, bo w Samsungu mamy 4400 mAh, w Huawei'u mamy 4800 mAh. Taki akumulator, a raczej dwa akumulatory połączone w jeden. I tak naprawdę w Huawei'u mamy też w zestawie ładowarkę 66W. Zaraz ją tutaj pokażę. Jest w zestawie sprzedażowym, bo mamy tutaj porządne pudełko. Mamy taką właśnie ładowarkę, która naładuje taki smartfon w więcej niż pół godziny, ale mniej niż godzinę. W jakieś 40 parę minut na oko. Powiem Wam szczerze, że ze stoperem tego nie mierzyłem, bo kto to robi. Więc w tym Huawei'u wszystko mamy w pudełku. Jest po bożemu zrobione. Jest ładowarka, jest kabelek, nawet etui jest, gdzieś było. W zasadzie, o.
Nawet etui takie jest na tył, żeby po prostu nic się nam nie zniszczyło. Możemy takie etui założyć. Ja je osobiście noszę, tylko na ten film zdjąłem. Więc ten zestaw w przypadku Huawei'a jest bardzo, ale to bardzo fajny. A u Samsunga, jak to u Samsunga? Pudełeczko takie, żeby się dbało o ekologię, żeby smartfon się zmieścił i nic więcej. I ja Wam powiem, czemu Samsung nie daje tych ładowarek? To jest jakieś chore. Jeżeli chcemy naładować ten telefon, to musimy kupować jakąś zewnętrzną, dodatkową ładowarkę. No i tutaj właśnie pojawia się partner naszego dzisiejszego odcinka, czyli firma Hama. No i właśnie jeżeli mamy takiego Samsunga Galaxy Z Fold 4, albo Samsunga Galaxy S23, albo nawet taniego Samsunga Galaxy A14, to musimy do niego dokupić dodatkową ładowarkę. I właśnie taką dobrą ładowarką może być oto ten model od firmy Hama. 65W, który ma kilka wyróżników. Przede wszystkim jest bardzo mały. Po drugie, mamy tutaj gniazdo USB-C, jak też gniazdo standardowe USB. Możemy za pomocą takiej ładowarki naładować telefon, słuchawki, zegarek, ale też na przykład laptopa, bo to jest szybka ładowarka 65 W. No i widzimy tutaj jeszcze dopisek GaN. Chodzi o to, że tutaj zamiast krzemu użyto azotku galu. I to jest właśnie taki materiał, dzięki któremu ta ładowarka po prostu grzeje się mniej niż taka standardowa. A jak już mamy taką ładowarkę od Hama, no to warto do tego dokupić też kabelek. Mamy tutaj właśnie kabelek USB-C, USB-C, z którego oczywiście korzystaliśmy, długość 1,5 metra i bardzo sztywny oplot. Ten kabel się prędko na pewno nie zepsuje, więc na pewno bardzo fajna rzecz, więc jeżeli potrzebujecie ładowarki, jeżeli potrzebujecie przewodu, no to jak najbardziej Wam takie akcesoria od Hama polecam. A my tutaj kończymy nasz fragment sponsorowany i przechodzimy do dalszej części naszego odcinka. Powiedzieliśmy już o tym, jak to wygląda, zawiasy, ekran zewnętrzny, teraz jak to się rozkłada. Bierzemy tak i tutaj ten Samsung widać, że swoje przeżył, ale chodzi tak dosyć ciężko, ale powierzchnia robocza jest całkiem spoko. Oczywiście ta bruzda tutaj jest bez problemu wyczuwalna. W przypadku Huawei jest zupełnie inaczej, bo ten zawias stawia mniejszy opór. Nie wiem, czy przez to, że ten telefon jest starszy i swoje przeszedł, czy ogólnie tak jest. I tutaj ta bruzda też jest paluchem wyczuwalna, ale jej prawie nie widać. Jest znacznie mniejsza niż właśnie w tym foldzie. Więc zdecydowanie tutaj też po raz kolejny na plus wypada Huawei. Jeżeli chodzi o przestrzeń roboczą, no to tutaj też mamy minimalnie więcej miejsca niż w Samsungu. Powiedziałbym, że największa różnica tutaj to jest fakt, że Samsung ma ukrytą kamerkę pod ekranem i trzeba się naprawdę przyjrzeć, żeby ją dostrzec, a u Huawei'a po prostu jest widoczna. Mamy tę czarną kropkę, z którą nie możemy nic zrobić, która po prostu psuje design. W obu telefonach mamy fajne, cienkie ramki dookoła tego dużego ekranu, więc tutaj można powiedzieć wypadają tak samo.
Jeżeli chodzi o jakość obrazu, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, jeżeli chodzi o wydajność nawet, to oba te telefony wypadają tak samo, bo mamy tu świetne ekrany, mamy świetne głośniki, mamy też praktycznie te same podzespoły, bo tu i tu mamy Qualcomm Snapdragon 8 Plus generacji pierwszej, już nie pamiętam, jak się po prostu te procesory nazywają, bardzo skomplikowane nazwy. I mogę być tutaj trochę zły na Huawei'a, że mamy tutaj Snapdragona 8 Plus generacji pierwszej, skoro już wyszła druga generacja, to ja bym jednak oczekiwał, że będzie tutaj ten nowszy procesor. W przypadku Samsunga to jest oczywiste, bo ten smartfon wyszedł po prostu pół roku temu. Nie jest nowością tak jak Huawei, więc pod tym względem Huawei mógł się postarać. Bekłem. Ale ogólnie jeżeli chodzi o wydajność, to w takich sprzętach z najwyższej półki nie ma na co narzekać. W przypadku Huawei oczywiście możemy ponarzekać na to, że mamy tutaj ten procesor, ale bez 5G, bo złe Amerykańcy powiedzieli, że
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Huawei nie może mieć 5G, więc nie ma 5G, chyba że sam sobie zrobi, ale jeszcze nie przesadnie zrobił. No i do tego Huawei nie może mieć usług Google, więc pod względem użyteczności ten Samsung wypada znacznie lepiej dla zdecydowanej większości użytkowników. Ja mogę Wam powiedzieć, że ja naprawdę na co dzień korzystam ze smartfonów Huawei, że mi one nie przeszkadzają, że mi się korzysta miło, ale ja wiem, że Wy mi i tak nie uwierzycie, więc po co ja mam Wam to po raz setny mówić? Na poprzednim kanale mówiłem i mi nie wierzyliście, tutaj też pewnie mi nie uwierzycie, bo kto normalny korzysta w 2023 roku ze smartfonów Huawei? No odpowiedź tutaj przychodzi sama, zwłaszcza że tutaj z tym oprogramowaniem mamy jednak trochę problemów. Ja mam na przykład konto w banku Millennium i tutaj mamy płatności przez HCE, więc one na tym Huawei'u działają. Ale jeżeli ktoś ma bank, który wspiera Google Pay, no to tym smartfonem po prostu nie zapłaci. Jeżeli ktoś chce używać Android Auto, no to niestety w Huawei'u Android Auto nie ma, w Samsungu jest. Jeżeli ktoś chce pobrać absolutnie każdą aplikację, mieć pewność, że ona będzie tutaj dostępna, no to tego nie zrobi, bo to usług Google nie ma, to coś nie działa, to coś nie będzie funkcjonować. Są zewnętrzne sklepy z aplikacjami. Ten App Gallery od Huawei działa coraz lepiej, ale to po prostu nadal nie jest taka bezproblemowość jak w przypadku smartfonów z usługami Google. Tutaj mogę naprawdę szczerze powiedzieć, że moim zdaniem Amerykanie po prostu zaszczuli tego Huawei'a, bo gdyby ten telefon miał usługi Google, gdyby miał 5G, to po prostu zjadłby całą konkurencję, tego Samsunga zresztą też by zjadł. Ale żeby nie było, powiem Wam, jak mi się korzysta też z telefonów Huawei, bo mi brakuje w tym telefonie tylko jednej rzeczy, czyli Android Auto, bo jak mówiłem, ja mam tutaj płatności, mam wszystko.
Korzystam z zewnętrznych sklepów z aplikacjami. Poza tym ja korzystam z tych smartfonów Huawei, więc jak kiedyś jeden skonfigurowałem, później przenoszę sobie po prostu dane przy tej konfiguracji i mi tutaj wszystko działa. Hasła się przenoszą i tak dalej. Korzystam też z zewnętrznych sklepów z aplikacjami, więc absolutnie wszystko sobie jestem w stanie pobrać to, czego ja akurat potrzebuję. O kurwa, dobra cena. <laughs> No i to jest tak z każdą platformą generalnie. Jak przejdziecie z iPhone'a na Androida, z Androida na iPhone'a, to też będziecie narzekać, że czegoś nie ma, że coś jest nieintuicyjne. Z Huawei'em jest tak samo. Trzeba się przekonać za pierwszym razem, trzeba sprawdzić, trzeba sobie te wszystkie aplikacje poinstalować i pozapisywać hasła, co będzie trwać naprawdę długo. Trzeba wiedzieć, że istnieje coś takiego jak G-Space albo G-Box, że za pomocą właśnie takiej aplikacji można odpalić YouTube'a, dokumenty Google, Gmaila, w moim przypadku też YouTube Studio. I pojawia się tutaj pytanie, czy warto się w to bawić.
I może się wydawać, że to jest kwestia oczywista.
Ja Wam powiem nie, bo kiedy kupujecie smartfon z usługami Google, no to po prostu macie wszystko na tacy, a te Huawei dzisiaj, no to jest jednak rozwiązanie dla osób, które lubią się bawić, chcą się bawić, chcą sobie w tym telefonie pogrzebać, zrobić po swojemu, a ja wiem, że 99% ludzi nie chce tego robić i ja ich absolutnie rozumiem, więc większość ludzi tych Huawei'ów nie kupuje, nie kupowała, odkąd nie mają Google'a i nie będzie kupować, ale żałuję tego naprawdę, no bo gdyby było tutaj to 5G, gdyby był ten Google, no to naprawdę każdy, kto ma 10 tysięcy złotych, co ja mówię w ogóle, każdy, kto ma do wydania za dużo pieniędzy na topowy składany telefon, to by po tego Huawei'a po prostu leciał. Taka bardzo długa dygresja. Teraz powinienem powiedzieć o aparatach, ale tak naprawdę mamy tutaj do czynienia w jednym i w drugim przypadku z takimi niemal topowymi konstrukcjami, bo wiadomo, że te modele składane mają troszkę gorsze aparaty niż zwykłe flagowe smartfony. Więc generalnie nie ma tutaj na co narzekać, bo mamy tutaj bardzo dobre aparaty. Mamy aparaty zwykłe, mamy szerokie, mamy teleobiektywy z dużym przybliżeniem, ale to nie są po prostu tak dobre aparaty, jak mamy w Huawei P60 czy w Samsungu Galaxy S23 Ultra i warto o tym pamiętać. Ale jak chcecie sobie porobić po prostu fotki czasami, no to będziecie bardzo zadowoleni. Warto zwrócić uwagę też na to, że mamy tutaj taką mniejszą wyspę w Samsungu, a w Huawei'u to jest ona po prostu gigantyczna i moim zdaniem nie wygląda to ładniej. Ta Samsungowa po prostu moim zdaniem, bo to jest kwestia gustu, prezentuje się gustowniej. I możemy chyba teraz przejść do ceny, bo powiedziałem Wam praktycznie wszystko, co trzeba było o tych smartfonach. Pominąłem jakieś tam naprawdę nieistotne detale. Więc Samsung Galaxy Z Fold 4 jest smartfonem, który wyszedł na rynek pół roku temu i kosztuje obecnie 6600 zł. Bardzo dużo. Huawei Mate X3 jest telefonem, który wyszedł na rynek właśnie teraz i kosztuje 9999 zł. Przepraszam, ale ja każdą tę dziewiątkę musiałem po prostu Przetrawić, bo dożyliśmy czasów, że smartfon kosztuje 10 tysięcy złotych. I ja wiem, że to jest smartfon spektakularny. On technologicznie jest po prostu genialny. To jest składak, a ma wymiary jak po prostu standardowy, duży smartfon. Ma świetne podzespoły, ma świetny przedni ekran, nie ma tu żadnej szpary, korzysta się z niego naprawdę fenomenalnie, ale to jest Huawei, więc nie ma usług Google i nie ma 5G, więc nie można powiedzieć, że to jest produkt taki pełnowartościowy. Niestety, nie można tego absolutnie powiedzieć. A szkoda, no bo tutaj wpłynęły, jak wiecie dobrze, względy polityczne i gdyby te rzeczy były, to bym w tym momencie powiedział, jak ktoś ma do wydania dużo pieniędzy na topowy składany smartfon, to Huawei Mate X3 i nic innego. A w tej sytuacji tego nie powiem, bo obecnie, żeby kupić ten telefon, no to trzeba mieć nie tylko za dużo pieniędzy, nie tylko chcieć wydać niebotyczną sumę na telefon, ale trzeba być też świadomym użytkownikiem, który będzie wiedział, jakie ograniczenia ma ekosystem Huawei'a względem Google'a. Więc pod względem stricte użytkowym dla większości osób Samsung Galaxy Z Fold 4 mimo wszystko będzie lepszym telefonem, mimo że jako urządzenie prezentuje się po prostu prawie pod każdym względem gorzej albo tak samo jak Huawei Mate X3, czyli tak biorąc wszystko do kupy, generalnie jest gorszy. Ale ma Google'a i ma 5G, no i jest tańszy, ale jak ktoś wydaje na smartfon 7000 zł, to mi się wydaje, że 7 a 10 już nie robi zbyt dużej różnicy, bo granica absurdu już dawno jest przekroczona. Więc to już było wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Dajcie znać w komentarzach, czy bardziej podoba Wam się Huawei Mate X3 i dlaczego, albo Samsung Galaxy Z Fold 4 i dlaczego. Poza tym łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, wysłuchaliście wszystkich moich nudnych wywodów, no to możecie napisać w komentarzu, to jest nasze te klasyczne badanie statystyczne, lepszy składak, no bo któryś z tych składaków jest lepszy. No i napiszcie, który i dlaczego. A my tymczasem widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!